Znasz to uczucie, kiedy zaczynasz dostrzegać więcej i zamiast czuć się pewniej, zaczynasz się coraz bardziej spinać? Ostatnio jeden opiekun powiedział coś, co zmotywowało mnie do nagrania tego filmu. Ma dwa zsocjalizowane psy. W pewnym momencie zaczęły na siebie warczeć. Sytuacja, którą same sobie ogarnęły. I mówi, to normalne, nie należy się tym przejmować. I to zdanie właśnie przypomniało mi o czymś, co często widzę u osób, które zaczynają głębiej rozumieć zachowania psów. Bo kiedy zaczynamy zauważać więcej, napięcie, drobne sygnały, to naturalne, że jest więcej reakcji z naszej strony. Stresujemy się, odczuwamy obawę, niepokój i zamiast użyć tej wiedzy, żeby spokojnie analizować sytuację, zaczynamy coraz więcej się przejmować. Z troski próbujemy chronić psa, odsuwamy go od bodźców, ograniczamy kontakty z psami, kontrolujemy prawie wszystko. Pies czuje nasze napięcie, a my zamiast wspierać, dokładamy mu trudności. Dlatego tak ważne jest, żeby wiedza szła w parze ze spokojem. Zauważam, co się wydarzyło, rozumiem, z czego to wynika i wiem, jak mój pies sobie z tym radzi. Bez paniki i nadmiaru działań, bo czasem wystarczy po prostu nie przeszkadzać. Zastanawiasz się, po co w tym filmie ta konewka? No cóż, każdy dzień na placu zaczynam od nalewania wody. Psom. Do misek.